Już od wielu lat podkrakowskie stawy hodowlane rybne były takimi spichlerzami dla miasta. W dobie, kiedy nie było kurczaków, takich brojlerów, szybko rosnące ryby hodowlane były świetnym źródłem białka, łatwo przyswajalnego. W podkrakowskim Ojcowie jest to pstrąg potokowy, unikalny w ogóle, nie tylko w kraju, ale i w Europie. Świetna sprawa, przyrządzimy go w najprostszy możliwy sposób, czyli z ziołami i z czosnkowym masłem. Mam już posiekane zioła, to wymieszam po prostu tak, żeby się zmacerowało. I teraz do tego dodamy miękkie masło. Teraz przejdziemy do naszego pstrąga. Wystarczy go naciąć, tutaj skórę, tak żeby te wszystkie aromaty i temperatura e, przenikała do głębi szybciej i bardziej równomiernie. I do środka włożę nasze ziołowe masło. Tutaj do brzuszka, o proszę, tak, odrobina masła. Kładziemy rybkę na nim i kropimy cytryną. I teraz sposób, w jaki sprawdzamy, czy pstrąg już jest gotowy, czy jest, nazwijmy to, ugotowany. Tu na grzbiecie ma taką płetwę, którą jeżeli spróbujemy wyciągnąć i ona wyjdzie, o proszę, tak jak teraz, razem z niewielką ilością mięsa, znaczy, że wszystko jest już gotowe do serwowania. I na tym tłuszczu, który został po e, grillowaniu, usmażę kromkę chleba. Teraz pozostaje już tylko przyprawić szpinak. Biorę talerz, na talerzu układam kromkę chleba. Na to układam trochę szpinaku i takie poszarpane mięso pstrąga. Danie mamy gotowe.